Witajcie, to Osis Kości, szybka wrzutka. Dziś gramy sobie w Candy Hunters, łowcy cukierków od Flamingo Games. Gierka jeszcze w wersji prototypowej, ale już tak zrobionej na bogato. Gierka to takie klimaty Halloween. Będziemy chodzić tutaj po domkach. Każdy z graczy, a gra do 4 osób, ma takie żetoniki swoich postaci. Będziemy mieli ich 5, rozegramy tak naprawdę 5 plus 1 dodatkową 6 rund. No i ustawiamy sobie tak, że mamy z każdego koloru po jednym domku. Domki te symbolizują cukierki, jakie będziemy zdobywać, a następnie w każdym takim narożniczku układamy sobie jeszcze jeden kafelek. No i teraz w naszej rundzie z takiego ryneczku, gdzie mam dostępne wszystkie 4 kolory, dokładamy gdzieś budyneczek, następnie wybieramy ducha. Musimy zrobić do 2 ruchów. No i jeśli duch wejdzie na jakiegoś tu kolesia, no to on przestraszony ucieka na inne pole. Można też zrobić reakcję łańcuchową, czyli jeśli przesunę ducha na ducha, to ten duch znowuż się przesunie. No i tak tu trochę namieszamy na planszy. Po co mieszamy? Ano po to, żeby sprawdzić w następnym ruchu, czy czasami nie udało nam się zrobić naszego zadania. Bo zaczynamy z dwiema takimi kartami, które pokazują ułożenie tutaj domków na tej planszy. No i jeśli to ułożenie się pojawi, no to ta karta jest zaliczona, odkładamy sobie na boczek. Jeśli gdzieś na tych domkach jest duch, no to bierzemy sobie takie niestety minusowe punkty. Natomiast jeśli na tych domkach jest tutaj nasz koleś, no to taki domek sobie bierzemy do kolekcji i na końcu odwrócimy go na drugą stronę, żeby zebrać sobie cukiereczki. No i co? I robi kolejna osoba i to samo. Dokłada, rusza duchem, sprawdza, czy zrobiło zadanie, następnie, czego nie to zapomniałem powiedzieć, dokłada gdzieś na wolne miejsce swoją postać. No i tak dalej, aż gra się nie zakończy. Na koniec będziemy punktować właśnie po punkciku za wykonane karty. Za każdego pierwszego cukierka dostaniemy 2 punkty, każdy kolejny cukierek w danym kolorze oczywiście. To 1 punkt, stracimy też punkty za duszki i tyle. Gierka mega prosta. No kafeleczki, układanie, kombinowanie, mało tego, jest jeszcze wersja z takimi zagadkami, czyli już mamy ustawioną jakąś planszę, musimy sobie rozwiązać takie łamigłówki. Także co, gierka idealnie w klimacie, malutkie pudełeczko, naprawdę fajnie ilustrowana, fajnie wykonana już na tym etapie.
tego prototypu. Także co, nic, czekać na finalną <laughs> wersję. I tyle. Jeśli lubicie gierki w takim klimacie proste, małe, ładnie wykonane, w sam raz na Halloween, no to uważajcie, bo Candy Hunters gdzieś tam niedługo ruszy. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć.